Kryzysy gospodarcze są nieuniknionym elementem cykli ekonomicznych. Choć nie możemy ich przewidzieć co do dnia, możemy się na nie przygotować. Właściwa ochrona majątku w czasie kryzysu to klucz do zachowania stabilności finansowej, a nawet do wykorzystania okazji, jakie pojawiają się w trudnych czasach. Dywersyfikacja, fundament bezpieczeństwa. Nigdy nie trzymaj wszystkich pieniędzy w jednym miejscu. Podziel swój majątek między różne klasy aktywów: gotówkę, nieruchomości, akcje, obligacje, metale szlachetne czy fundusze E T F. Im bardziej zróżnicowany portfel, tym mniejsze ryzyko strat w razie załamania jednego segmentu rynku. Złoto i metale szlachetne. Tradycyjna, bezpieczna przystań. Złoto od lat uchodzi za aktywo odporne na kryzysy. W sytuacjach niepewności inwestorzy często lokują w nim kapitał, chroniąc się przed spadkiem wartości walut i niestabilnością rynku finansowego. Poduszka finansowa, bufor bezpieczeństwa. Zbuduj rezerwę gotówki, która pozwoli Ci przetrwać minimum trzy do sześciu miesięcy bez dochodów. Dzięki temu unikniesz panicznej sprzedaży aktywów w czasie spadków i zyskasz spokój psychiczny. Unikanie nadmiernego zadłużenia. Kryzys to najgorszy moment na spłatę kosztownych kredytów. Ogranicz zadłużenie, spłać niepotrzebne zobowiązania i nie zaciągaj nowych kredytów bez planu awaryjnego. Wysokie raty mogą stać się poważnym zagrożeniem, gdy przychody spadną. Inwestowanie w aktywa defensywne. W czasach kryzysu lepiej radzą sobie spółki z sektorów defensywnych: spożywczy, energetyczny, farmaceutyczny. Warto rozważyć zakup akcji takich firm lub E T F-ów opartych na tych sektorach. Nieruchomości. Stabilność w długim terminie. Choć rynek nieruchomości może przejściowo spowolnić, dobrze dobrane mieszkania czy lokale użytkowe to wciąż solidna forma zabezpieczenia kapitału, zwłaszcza gdy generują dochód z najmu. Rozwijanie kompetencji. Inwestycja w siebie. W kryzysie tracą ci, którzy nie są elastyczni. Rozwijanie umiejętności zawodowych, zdobywanie nowych kompetencji i dywersyfikacja źródeł dochodu to jeden z najlepszych sposobów na zabezpieczenie się przed trudnymi czasami. Podsumowanie. Kryzys gospodarczy nie musi oznaczać finansowej katastrofy. Odpowiednie przygotowanie, przemyślana strategia i świadome decyzje mogą nie tylko ochronić Twój majątek, ale także stworzyć szansę na jego pomnażanie. Nie czekaj, aż będzie za późno. Zacznij działać już dziś. Subskrybuj kanał Kapitał w Grze, aby dowiedzieć się, jak skutecznie zarządzać pieniędzmi i inwestować z głową, niezależnie od koniunktury.